No tak. W latach 60., a nawet wcześniej jeszcze, było pewne urządzenie, z którego wszyscy lubili bardzo korzystać. Teraz już mało popularne, ale często znajdowało się w kawiarniach, w barach na przykład, we foyer w teatrze czasami zdarzało się również.
I zamiast zespołu potrafiło to urządzenie zagrać to, co się chciało.
Chciało i rozbawić ludzi, którzy tam właśnie byli. No właśnie.
Wiemy, o czym mowa?
No właśnie.
Pięknie.
A co trzeba było wrzucić do szafy? Do grającej szafy grosik wrzuć.
Dobrze. Grosik wrzuć.
Do grającej szafy grosik wrzuć, jeden malusieńki grosz, bo tam w środku śpi melodii sto, więc je swym grosikiem zbudź. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra. Pomyśl, ile przyjemności masz za maleńki jeden grosz. Wszyscy tańczą tak, jak ty im grasz, za maleńki jeden grosz. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra. Ostatni raz zagrajmy, bo w kieszeni rączka odnalazła grosz. Pomyśl, ile przyjemności masz za maleńki jeden grosz. Wszyscy tańczą tak, jak ty im grasz, za maleńki jeden grosz. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra.
I tańczymy, proszę Państwa! Możemy się podnieść!
Jeśli ktoś ma ochotę, to oczywiście. O, widać się da się twista nawet na siedząco tańczyć.
Twist, twist, twist!
Do grającej szafy
Grosik wrzuć, jeden malusieńki grosz, bo tam w środku śpi melodii sto, więc je swym grosikiem zbudź. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra.
Do grającej. A, właśnie! Zaskoczył mnie grosz.
Odnalazłam grosz!
Pomyśl, ile
Przyjemności masz za maleńki jeden grosz. Wszyscy tańczą tak, jak ty im grasz, za maleńki jeden grosz. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra. Bugi, ługi, bugi, ługi, cza, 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 czarodziejska szafa gra.
Brawo! Ale się Państwo pięknie roztańczyli!
Roztańczyli, bo zrobiło się strasznie gorąco.